Wielkie jest na czary zapotrzebowanie w czasach niespokojnych królestwa bez stosów. Wierzy w nie lud prosty, wierzą pretorianie, rymując formuły na odmianę losu i na pozbywanie się strapień i osób. Ulep kukłę wroga twego, podobieństwa niechybnego, Na niej szpilą jego imię wypisz wraz z imieniem złego. Zaczem nocą spal w kominie, a w męczarniach wróg twój zginie. Szpila z brązu, pszczeli wosk i uwolnisz się od trosk. Słychać z ust dostojnych hasła i zaklęcia, goreją złe oczy, rzucając uroki, a zauroczeni nie mają pojęcia, że już ostateczne zapadły wyroki. Ścięty łeb kurczęcia, a ciało w podskoki. Weź wisielca język suchy, krew nieczystą polatuchy i w miedzianym trzyj moździerzu dodaj wino mszalne z kruchty. Uczyń napar, wypij świeży, a świat słowa twe uwierzy. Język trupa, kurwy śluz, a co powiesz, to już mus. Płyną ulicami magiczne opary, chodzą prostaczkowie szczęściem oczadzeni, zgrzytają zębami ofiary niewiary, że w tej kuchni własnej nie piekły pieczeni. Cuda to czy czary, że się świat odmienił. Grosz ostatni żebrakowi zabierz, daj czarownikowi i się brzmieniem zaklęć odłóż, zaczem głowę workiem owiń i z wysokich rzuć się schodów, to nie zaznasz więcej głodu, a nie wierzysz, to się módl, cóż jest w końcu ziemski głód.